Insportline piłka gimnastyczna Comfort z pompką plus D V D siedemdziesiąt pięć centymetrów kolor fioletowy. Opis produktu. Gimnastyczna piłka Insportline Comfort Ball nowej generacji profesjonalnych piłek gimnastycznych. Insportline Comfort Ball wykonana jest z materiału P C V o wysokiej wytrzymałości, odpornego na pęknięcia. Maksymalne obciążenie tej piłki to aż sześćset kilogramów. Posiada ona również antypoślizgową ochronną powłokę dla zapewnienia bezpieczeństwa użytkownika. Seria gimnastycznych piłek Insportline Comfort produkowana jest w kilku rozmiarach i kolorach. W zestawie dołączona jest pompka i instruktażowe D V D z ćwiczeniami. Piłka wykorzystywana jest do ćwiczeń ogólnorozwojowych, korekcji wad postawy i rehabilitacji. Stosowana jest również do treningu fitnessu, pilates. Piłki przeznaczone są zarówno do użytku domowego, jak i komercyjnego. Parametry. Uniwersalna piłka gimnastyczna. Materiał, bardzo odporny na pękanie materiał P V C. Antypoślizgowe zabezpieczenie powierzchni. Maksymalne obciążenie, sześćset kilogramów. Rozmiar, siedemdziesiąt pięć centymetrów. W zestawie piłka gimnastyczna, pompka ręczna, instruktażowe D V D. Zaprojektowana do wszechstronnego treningu, cardio, fitness, ćwiczeń rehabilitacyjnych. Dopasuj dla siebie najbardziej odpowiedni model. Oto optymalne średnice piłki do danego wzrostu.